Wykonaj ze mną przecudowny i bardzo przyjemny masaż dekoltu oraz szyi twarzy za pomocą szczotki do masażu na sucho. Jest to masaż przyjemny, efektywny. Szczotka ma bardzo delikatny włos, ale jej działanie jest naprawdę efektywne. Niweluje stres, poprawia samopoczucie, niweluje napięcia. Takie szczotkowanie śmiało możesz wykonywać kilka razy w tygodniu. Masaż wykonuj na czystą i suchą skórę. Ruchy okrężne, wymiatania. Szczotka jest również świetna do opukiwania dekoltu, szyi oraz twarzy, co zniweluje opuchliznę. Szczotka jest bardzo łatwa w utrzymaniu czystości i świetnie uzupełni również masaż na sucho całego ciała, który również bardzo Ci polecam. Zapisz film i wykonuj masaż razem ze mną. Szczotkę znajdziesz w moim sklepie na www.mrsbrush.pl. Do dzieła!